Pamiętasz, co mi się przegrał wtedy play po tej naszej libacji?
No.
No, to ja go wtedy wsadziłem do lodówki, żeby motherfucker ochłonął.
To pokaż tego playa. Spoko, mam ziomka, który może to ogarnie. To dla ciebie, stary.
Jeb, stary, ja go nie umiem znaleźć, kurwa. A mogłem się spodziewać. I co, pytałeś tego ziomka?
No pytałem go, zrobił go nawet za friko. Powinien śmigać jak nowy, tylko nie wsadzaj go więcej do lodówki.
To zajebiście, dzięki, stary.
Wow, nie wiedziałam, że umiesz tropić.
A, trochę lekcji łyknęłam z poradnika o tropieniu, który kupiłam na super mega hiper ekstra stronie internetowej z akcji. Ta gra jest pojebana! Mati, pomóż. W tej grze są ciągle przeszkody.
Asia, uważaj!
Na co mam uważać?
No na tą latareczkę, przecież to jest oczko w głowie zaściankowej.
A dobra, nic się nie stało, masz i oddaj. Ej, wracacie, czy mam iść sama?
No już idziemy.
Ja muszę zbijać, bo...
Okej, dzięki. Ja tobie kazał dać klucze.
A gdzie jest latarka?
A ty co, w Scofielda się bawisz?
<laughs> Nie, staram się dojść do tego, gdzie może być latarka, bo przecież nie mogła tak po prostu wyparować.
Okej, a te linie co oznaczają?
Yy, zielony to jest, że na pewno była latarka, a czerwony to, że mogliśmy już ją stracić.
Czyli co, że niby ja ją zgubiłam?
Nie, najpierw miała ją zaściankowa. Następnie wziąłem Klara. Później wziąłem ją ja, bo chciałem coś sprawdzić i biegłem przez cały las, wysypując i gubiąc połowę rzeczy, więc raczej to moja wina.
No fakt.
No, już wtedy mogliśmy ją zgubić, więc tam trzeba szukać.
A co ty tu jeszcze masz?
O, widzę, że masz tu sensowne rzeczy wypisane.
Co?
Co chcesz?
Pożycz złotówkę.
Ty mi jeszcze dwóch złotych nie oddałem.
No co ty myślisz, że ja sram pieniędzmi? A, no żeby w końcu ci oddać.
No, trochę czasu już minęło. Tak w ogóle to robiłeś te zdjęcia z ukrycia czy co? Bo wyglądają jak z jakiegoś kryminału.
No wiesz, żeby klimat był.
A co do latarki, to myślałam, że już posłałeś Klarę.
Te, powiedzmy, że ona ma swoje własne, oryginalne sposoby.
To znaczy?
Poszła do lasu.
A, bo wygrała ten poradnik o tropieniu.
Tak, dokładnie.
O, robaczek. A, czyli się oddalam.
No okej, wszystko rozumiem, ale po co ci zdjęcie z playem?
A to ten, e, inny projekt, bo staram się ustalić, dlaczego ten play nie działa, skoro Michael mówił, że musi działać.
Nie możesz po prostu do niego zadzwonić i się zapytać?
Próbowałem, ale nie odbiera. Zostawiłem mu już, nie wiem, ze sto wiadomości, odkąd nas opuścił tydzień temu w lesie i nic.
To może zadzwoń do jakiegoś ziomka.
O, dobry pomysł, ale kurczę, znasz któregoś?
Może... Czekaj, muszę spadać do zaściankowej, pomóc jej szukać nowej latarki. Później o tym pogadamy.
Może, ale jak może? Skąd ty możesz kogokolwiek znać od niego?
No nareszcie się zbliżam.
Ej, Mati.
Co, już wróciłaś? Dwie minuty i pocieszona. Powinnaś zostać coachem.
Kołaczem?
Coachem.
Kołczanem?
Coachem, cholera, taki koleś, co motywuje ludzi do działania.
A. No dawaj, dawaj, chcesz mieć A B S-y, to dawaj.
Dobra, nieważne. Jak skończyła się pocieszać, to daj mi ten numer w końcu.
Ale ja jeszcze nie wyszłam.
To czego chcesz?
No bo nie chce mi się tam iść.
Jak to ci się nie chce?
No bo tydzień ją pocieszam, ona wiecznie to samo, że żyć nie może bez tej latarki w ogóle.
No dobra, ale zaoferowałaś pomoc, to teraz się tego trzymaj.
No ale bez przesady.
Powiedz jej, żeby znalazła inne hobby.
Jakie na przykład?
No nie wiem, może niech zbiera znaczki z latarkami albo robi filmiki na YouTube o latarkach.
Ta, uważaj, bo jej to powiem.
Idź, idź, coś wymyślisz.
Jezu, ten poradnik jest chory.
I co, jak poszło?
A daj spokój, znowu to samo.
A mówiłaś jej to, co proponowałem?
Znaczki z latarkami.
No znaczki.
Daj spokój, wyśmiała.
A filmy na YouTube'a?
I co, niby jakby to miało wyglądać?
Ja bym to banalnie nakręcił. Hej, z tej strony kyuukei i witam w kolejnym odcinku Rec and Light. W tym odcinku będziemy testować tutaj specjalną latarkę na tej ścianie. O, proszę bardzo, sama sobie jest bezpieczna, ale można zrobić coś strasznego, żeby przestraszyć kogoś, kto jest przy nas, czyli na przykład zrobimy coś takiego tak i mamy zmutowanego Nemezisa, proszę bardzo.
Aha, chyba ty. Nie wiesz, jak to jest stracić latarkę! Odpowiedziała bezzaścienkowo.
Oj, tam na pewno jej przejdzie kiedyś.
Mam nadzieję. Idę po coś do picia. Chcesz też?
A chętnie.
Musisz zrobić rytuał, a wtedy przywołasz szukaną przez ciebie rzecz. Rytuał składa się z soli, ziemi, noża i ofiary. Tworzymy krąg soli. Obsypujemy ofierze siedzącej w środku kolana ziemią. Na końcu przebijamy nożem ofiarę i zaraz powinien pojawić się szukany przedmiot.
Hej, co robisz?
A, szukam latarki.
Pewnie cię komary gryzą, co?
No, parę by się znalazło.
A jak tam kleszcze dalej są?
Nie, nie ma żadnych.
No to chociaż tyle dobrze, tych przeklętych kleszczy nie ma.
Chcesz coś w ogóle, czy tak tylko dzwonisz?
Słuchaj, jakbyś miał tu czas, to mogę ci przyjść, przejść tą grę, co sobie nie radzisz.
Nie wiem, czy dam radę. Mam coś do roboty.
No dobra, to daj znać, jak będziesz wolna.
No, spoko.
Do końca.
Co?
Do końca poczekam.
No dobra, okej.
Do końca.
Dobra, skończ, spadam.
O co ci znowu chodziło z tym końcem?
A bo czytałem ostatnio ten poradnik od Klary i ostatni jej punkt był strasznie chory, ale ona jest inteligentna, ona to ogarnie.
A co w nim pisało?
Nie pamiętam, ale to jakoś leciało, że... P S. I tak ci to gówno da. Ten poradnik został napisany przez żula spod Biedronki, więc powodzenia i pozdro.
To co, cyrk przyjechał do lasu?